Łukasz Jankowski, witam Państwa bardzo serdecznie w dziennikarskim pokerze. Oj, tasuje się, tasuje szczególnie na Wiejskiej, tasują się komisje, tasują się rządy, tak, bo nie jeden, a dwa rządy się układają. Jeden rząd Mateusza Morawieckiego, drugi rząd Donalda Tuska. Będą dwa rządy, a może będzie jeden, a może będą dwa rotacyjne w tej kadencji, w dziesiątej kadencji Sejmu. Proszę Państwa, wszystko jest możliwe. Nie wiem, jaką pozycję przy tym stole ma Przemysław Czarnek, profesor, minister. Zaraz się dowiemy. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór, kłaniam się Państwu.
Panie ministrze, ciągle, bo ciągle funkcję ministra pan pełni, ale Mateusz Morawiecki i Donald Tusk rządy układają. Pan w którejś tej układance się mieści, czy w żadnej nie jest kandydatem na ministra?
Na razie nic mi nie wiadomo, że on się mieścił w jakiejkolwiek.
Co to oznacza?
Nie wiem.
No, to pan jest politykiem, ja jestem tylko prostym dziennikarzem.
Na pewno.
No dobrze, to do konkretu. Rząd Mateusza Morawieckiego. Jaki to będzie rząd, jakie ma szanse na ukonstytuowanie się i uzyskanie wotum zaufania w Sejmie?
Z całą pewnością będzie to rząd, który Mateusz Morawiecki będzie chciał pokazać możliwość realizacji programu wielu ugrupowań politycznych, które są w Sejmie i to zapowiada Mateusz Morawiecki, po to tworzy ten rząd, żeby namówić koalicjantów do tego, dzisiejszą opozycję do tego, żeby byli koalicjantami w jakiejś części. Zwraca się do poszczególnych posłów, nie do samych tylko liderów. Widzi możliwość stworzenia koalicji polskich spraw właśnie w tym Sejmie. Ja też to od początku mówiłem, że w tym Sejmie większość sejmowa, bez względu na to, z jakich ugrupowań pochodzi, to są ludzie, którzy są związani z Polską, która ma być suwerenna, niepodległa, wolna i ma być również Polską, która respektuje system wartości chrześcijańskich. Takich mamy posłów w większości, więc wokół tego pewnie chce tworzyć większość pan premier Mateusz Morawiecki. Taki rząd przedstawi.
Dekalog, bo tak to ma wyglądać. W tym dekalogu różne kwestie mają się znaleźć. Będzie też przynajmniej jedna sprawa światopoglądowa, czy zahaczająca o światopogląd, kwestia in vitro. Rząd Prawa i Sprawiedliwości raczej był tej procedurze niechętny, nie chciał jej z budżetu państwa finansować. Robiły to czasami samorządy, czasami nie. Teraz premier Mateusz Morawiecki chce zmienić front i in vitro jako ten element porozumienia światopoglądowego przedstawić. To dobrze czy źle? Panie ministrze?
Jestem.
O, in vitro.
No,
Wracamy.
ja bym chciał poczekać do końca, aż pan premier Mateusz Morawiecki sformułuje rząd i pokaże również do końca te sprawy, które będzie chciał w expose przedstawić. Ja w każdym razie na pewno za finansowaniem z budżetu państwa in vitro w sytuacji, kiedy mamy wiele innych spraw do sfinansowania, nie poprę. W Polsce metoda in vitro jest legalna, stwarzanie jakiejś takiej iluzji przez opozycję, że dzisiaj trzeba zalegalizować in vitro, jest bzdurne. To jest legalna metoda. Jeśli ktoś chce z niej korzystać, proszę bardzo. Ja na pewno nie poprę finansowania metody in vitro z budżetu państwa.
Ale to zaraz, zaraz, panie ministrze, to ja muszę pójść krok dalej. Czy to nie będzie tak, że Mateusz Morawiecki, szukając poparcia na lewo od Prawa i Sprawiedliwości, czyli w centrum, czy w centrolewicy, powiedzmy w PSL-u, poparcia swojego gabinetu, nie zgubi głosów Prawa i Sprawiedliwości?
Panie redaktorze, nie zgubi głosów Prawa i Sprawiedliwości, dlatego chcę, żebyśmy zaczekali do końca z tymi postulatami i z takim ferowaniem tez, że oto teraz nagle Mateusz Morawiecki i Prawo i Sprawiedliwość będzie za finansowaniem in vitro z budżetu państwa. Ja na pewno nie będę.
To jest deklaracja twarda profesora Przemysława Czarnka. No to idźmy dalej. Zapytam ogólnie, ten rząd to jest kupowanie sobie czasu kilku, dwóch, trzech, czterech tygodni przez Prawo i Sprawiedliwość? Czy to jest jednak realna, formalna misja polityczna dla premiera Mateusza Morawieckiego?
Ten rząd to nie jest kupowanie czasu, ten rząd to jest realizacja przepisów prawa konstytucyjnego, konkretnie artykułu 154. Prezydent ma kompetencje i tylko on do desygnowania prezesa Rady Ministrów i trudno, by nie powierzył misji formowania rządu klubowi, który ma najwięcej posłów w Sejmie. No a co z tego wyjdzie? No po to jest drugi krok ewentualnie, również przewidziany w artykule 154 i później w 155, żeby w przypadku, gdy nie wyjdzie pierwszy krok, gdy się nie sformuje rządu za pierwszym razem, a były już takie sytuacje w Polsce, no to drugi krok wchodzi w grę, wtedy Sejm wybiera prezesa Rady Ministrów. Wystarczy przeczytać konstytucję, żeby stwierdzić, że takie są przepisy konstytucji i po to te trzy kroki zostały zrobione, żeby alternatywy następowały.
Panie profesorze, a kwestia związana z osobistą, personalną karierą premiera Mateusza Morawieckiego. No ale jest tak, że premier może z tej próby wyjść zwycięsko. Nie chodzi o tworzenie rządu, bo to jest prawie że niemożliwe i się mogę o duże sumy zakładać, że tak się stanie, ale czy może przegrać głosowanie w Sejmie, ale być zwycięzcą dla was, dla polityków Prawa i Sprawiedliwości?
Ja myślę, że pan premier Morawiecki tak jest dla nas zwycięzcą już po tych 6 latach za sterem polskiego rządu, a wcześniej 2 latach na stanowisku wicepremiera. Ilość zmian takich niezwykle korzystnych dla Polski, dla Polaków jest przeogromna, a dzisiaj po prostu podjął się misji w sposób naturalny i jako naturalny kandydat największego klubu poselskiego w polskim Sejmie na stanowisko nowego premiera. Pan prezydent wykonał swoją kompetencję i bez względu na to, jak się zakończy głosowanie nad wotum zaufania dla sformułowania nowego rządu przez pana premiera Mateusza Morawieckiego, to dla nas jest i tak absolutnie zwycięzcą.
Przemysław Czarnek, panie naszym gościem, panie pośle, to teraz do Sejmu przejdźmy. W Sejmie, jak powiedziałem, parę rzeczy się wyjaśniło W ubiegłym tygodniu, a w tym tygodniu, dokładnie jutro, mają między innymi zapaść decyzję co do obsady komisji sejmowych. Też sprawa dla osób, które się nie interesują życiem parlamentarnym, mało zajmująca, ale dla posłów pewnie bardzo, na pewno bardzo istotna. Marek Suski powiedział, że po raz pierwszy w historii polskiego Sejmu no, klub i największy klub nie był brany pod uwagę przy konsultacjach, przy rozmowach. Do tej pory za PiS-u, za poprzednich rządów było tak, że jednak się przedstawiciele klubów spotykali i wspólnie w pewnej kulturze dialogu ustalali, kto jaką komisję chce i dochodziło do kompromisów na przewodniczących, wiceprzewodniczących. Teraz tak nie będzie. Jaka demokracja obecnie zapanowała od zeszłego poniedziałku w polskim Sejmie?
Nie ma żadnej demokracji w polskim Sejmie. Jest neodemokracja, jak nazywa to Marek Suski, albo totalna demokracja, jak to nazywam ja, która nie ma nic wspólnego z pewnymi obyczajami demokratycznymi w polskim parlamencie. Przecież nigdy Prawo i Sprawiedliwość nie wskazywało na przykład Lewicy, że to nie Czarzasty Włodzimierz ma być ich przedstawicielem w prezydium, albo nie Zgorzelski Piotr ma być przedstawicielem ich klubu w prezydium Sejmu. Tymczasem oni nam dyktują, kto ma być w ogóle przedstawicielem największego klubu parlamentarnego w polskim Sejmie w prezydium. Oni nie zapraszają do na temat komisji sejmowej, chociaż z arytmetyki sejmowej wynika, że powinniśmy mieć co najmniej 12 przewodniczących komisji i to w tym wielu dużych komisji. Ja nie liczę na to, żeby ci, którzy dzisiaj próbują sformułować większość sejmową i na razie to robią, wybierając sobie swojego marszałka i swoje prezydium bez obecności największego klubu poselskiego w tym prezydium. Nie liczę na to, żeby uczciwie podeszli również do komisji sejmowych. Wykazują się totalną, totalną neodemokracją, która z demokracją jako taką nie ma nic wspólnego. Zobaczymy, dajemy czas również i szansę na to, żeby się zmienili, bo ludzie widzą, co się dzieje, natomiast póki co tej refleksji nie widzę.
Marek Suski mówi o neodemokracji, a Borys Budka z kolei mówi o tym, że no, PiS-owi z rozdzielnika należy się między 6 a 7 komisji. Pan minister wskazał dwa razy więcej. O, właśnie wstał Roman Giertych. To zanim do komisji przejdziemy, może do Romana Giertycha, którego ślubowanie dopiero co widzieliśmy na ekranie. Szymon Hołownia mówił, że Sejm nie będzie miejscem dla przestępców. Co się stanie z Romanem Giertychem? Będzie wniosek o uchylenie immunitetu?
W sensie formalnym Roman Giertych nie jest przestępcą, dlatego że nie został skazany prawomocnym wyrokiem sądu, więc nie używałbym takiego sformułowania podejrzenia.
Szymon Hołownia mówił, że to nie będzie Sejm dla przestępców, a mi się całkiem przypadkiem skojarzyło z Romanem Giertychem, zupełnie nie wiem dlaczego, bo go widziałem na ekranie, pewnie dlatego.
Mam nadzieję, że Sejm nie będzie miejscem dla przestępców, ale z kolei, wiecie Państwo, używając innego przykładu, znów nie przestępcy w sensie formalnym, bo nie został skazany prawomocnym wyrokiem sądu, ale jednak z celi poszedł do Brukseli i to człowiek Platformy Obywatelskiej, więc ja nie liczę na to, żeby te deklaracje pana Hołowni były cokolwiek warte, mówiąc o Sejmie dla bezprzestępców.
Wróćmy zatem do tych ustaleń parlamentarnych. No pewnie będzie 6 przewodniczących dla największego klubu parlamentarnego, resztę obsadzi w całości ta nowa większość. Nowa większość, która chyba także się poszerzyła o Konfederację. Dzisiaj na antenie Radia Wnet Krzysztof Bosak mówił następujące słowa. Stolik został wywrócony. Widać to było po minach Mateusza Morawieckiego i Elżbiety Witek. Stolik został wywrócony, bo PiS przestał rządzić, mówi nowy wicemarszałek Krzysztof Bosak.
Ten sam Krzysztof Bosak, który jakby starał się zapominać, że nie został wybrany do prezydium Sejmu, a mam nadzieję, że nie zapomina, że został wybrany do prezydium Sejmu głosami Prawa i Sprawiedliwości. Gdyby nie głosy Prawa i Sprawiedliwości, to Krzysztof Bosak miałby 60, może 70 kilka głosów poparcia i na pewno wicemarszałkiem został. Więc jeśli Krzysztof Bosak wywrócenia stolika upatruje tym, że nie rządzi Prawo i Sprawiedliwość, a rządzi lewica, lewactwo, zbieranina w Koalicji Obywatelskiej i jej koalicja jakichś 12 ugrupowań od lasa do lasa, no to gratuluję takiego wywrócenia stolika. Myślę, że nie o to chodziło.
A to pana dziwi, bo wiele osób jest zdziwionych postawą Konfederacji na początku tej kadencji.
Myślę, że nie o to chodziło o Konfederację. Słucham?
Wiele osób jest zdziwionych i zdumionych postawą polityków Konfederacji na początku tej kadencji.
Też ich znam. Może nie tyle postawą, bo ja nie mam zarzutów do postawy Konfederacji, nie mam zarzutów co do tego, że Krzysztof Bosak dogadał się z Trzecią Drogą i Trzecia Droga poparła wnioski o 6 członków prezydium i o to, że poparła jego kandydaturę. Myśmy też poparli jego kandydaturę. Trudno mieć pretensje do Trzeciej Drogi, że poparła kandydaturę tę samą, którą myśmy poparli, więc tutaj nie ma pretensji. Natomiast już później wypowiedzi Krzysztofa Bosaka, który twierdzi, że jest przedstawicielem całej prawicy, no nie jest, bo jednak 7 660 000 to są głosy, przypomnę, Krzysztofowi Bosakowi na Prawo i Sprawiedliwość, a nie na Konfederację. Konfederacja uzyskała kiepski wynik niestety, stąd taka jest sytuacja. Krzysztof Bosak mówi o wywróceniu stolika tylko dlatego, że pani marszałek Elżbieta Witek nie weszła do prezydium Sejmu, a ta sama Elżbieta Witek głosowała za jego kandydaturą, no to jest to nieładne.
Panie profesorze, wróćmy do Sejmu i do tej neodemokracji albo totalnej demokracji w polskim parlamencie, która zapanowała. Wydaje się, że kolejnym elementem będzie próba odwołania 3 sędziów, czy uznania ich wybór za niezgodny albo nieważny przez większość sejmową centrolewicową. Na ile jest tak, że w tej chwili Borys Budka się wycofuje, no ale to pewnie nastąpi, jeżeli nie w tym roku, na początku przyszłego. Jak będziecie bronić Trybunału czy Krajowej Rady Sądownictwa?
Mamy swoje sposoby, mamy swoją już narrację w tej sprawie przygotowaną, narrację zgodną z rzeczywistością prawną, która dzisiaj jest w Polsce. Jeśli uchwałą sejmową chcieliby państwo z dzisiejszej jeszcze opozycji usunąć trzech sędziów z Trybunału Konstytucyjnego, tych samych trzech sędziów, którzy złożyli ślubowanie przed prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i objęli stanowisko sędziego i orzekali w wielu sprawach w Trybunale Konstytucyjnym, no to równie dobrze takim samą uchwałą sejmową można było odwołać, nie wiem, Trzaskowskiego z funkcji prezydenta Warszawy, Bidena z funkcji prezydenta Stanów Zjednoczonych, to mniej więcej taką samą moc prawną będzie miało, jak odwołanie trzech sędziów, którzy, powtarzam, zostali wybrani, złożyli ślubowanie przed prezydentem, objęli swoją funkcję sędziego i przez wiele lat orzekali.
Chociaż jest tak, że pewnie takie próby będą podejmowane, wiele osób wskazuje wówczas, kiedy rzeczywistość zacznie mocniej zgrzytać, a te zgrzyty rzeczywistości mogą być dość szybko, mogą przyjść bardzo wcześnie. Pierwszym zgrzytem może być chociażby VAT na żywność. Andrzej Domański, polityk, świeżo upieczony poseł, jest przymierzany do fotela ministra finansów w gabinecie Donalda Tuska. No i on powiedział, ten Andrzej Domański, że w zasadzie zerowy VAT na żywność jest nie do utrzymania po 1 stycznia roku 2024.
A myśmy ten zerowy VAT na żywność utrzymywali przez cały ten rok i poprzedni, po to, żeby Polacy mieli rzeczywiście tańsze produkty w sklepach, pomimo putinflacji przeogromnej, która w pewnym momencie doprowadziła do drożyzny, pomimo wojny, pomimo skutków pandemii koronawirusa. I myśmy to potrafili zrobić, dlatego złożyliśmy projekt ustawy o zerowym VAT-ie na żywność również od 1 stycznia. A jeśli pan ewentualnie przyszły minister Domański mówi, że to jest niemożliwe, no to będzie pierwszy sygnał dla Polaków, że wraca Tusk i jego ekipa, w których rządach pieniędzy na ten cel nie było, tak jak pieniędzy nie było na wszystkie inne cele ważne społecznie, ważne dla każdego Polaka.
To jest wasz projekt.
To jest możliwe. To jest nie będzie.
Ma być konwent seniorów, ma być oczywiście prezydium Sejmu. W prezydium nie ma przedstawicieli największego klubu, więc się nie dowiecie, ale może z konwentu seniorów, gdzie zdaje się Marek Suski jest przedstawicielem waszej formacji i tam się pojawia. Dowiecie się wówczas, kiedy, jakie projekty będą głosowane. No, Szymon Hołownia zapewniał, że nie będzie żadnej zamrażarki, wszystko, jak rozumiem, będzie szło taśmowo. To kiedy się spodziewacie głosowania ustawy nad kwotą wolną od podatku w wysokości 60 tysięcy złotych rocznie, dobrowolnym ZUS-em dla przedsiębiorców, no i waszą ustawą o wakacjach kredytowych, a także ustawą o zerowym VAT-ie na żywność. Liczy pan profesor, pan minister, że Szymon Hołownia w pełni dotrzyma deklaracji i faktycznie te projekty będą wchodzić zgodnie z kolejnością druku pod obrady Sejmu?
Proszę Państwa, zapowiedzi Szymona Hołowni są tak samo warte jak jego słowa z pierwszego przemówienia zaraz po wyborze. Czar prysł już następnego dnia. Nie ma żadnego partnerstwa w Sejmie, nie ma żadnego równego traktowania stron w Sejmie. Chce być nadzorcą Szymon Hołownia tylko polityków Prawa i Sprawiedliwości, chce tylko polityków Prawa i Sprawiedliwości zapraszać do ciemnego albo wzywać do ciemnego pokoiku, do ciemnego saloniku. Nie słyszy obelg, nie słyszy bardzo nieprzyjemnych i obraźliwych uwag głośno wykrzykiwanych przez stronę, którą on reprezentuje. Słyszy tylko to, co my mówimy. To jest charakterystyczne dla tamtej strony. Ma wybiórczość, w związku z tym stosuje te swoje zapowiedzi. Zatem w ogóle nie przywiązywałbym wagi do tego, co Szymon Hołownia mówi, bo jeszcze raz powtarzam, jego zapowiedzi przemówienia zaraz na początku inicjującego jego pracę na stanowisku marszałka Sejmu przetrwały kilka godzin, a czar prysł już następnego dnia.
Panie ministrze, tydzień temu, we wtorek, to pan testował i cierpliwość, i umiejętności prowadzenia obrad Szymona Hołowni i w odróżnieniu, no, już nie będę oceniał, ale był pan blisko, żeby wyprowadzić z równowagi, nie wiem, jaki był cel marszałka Hołowni. Tak samo będzie jutro, w najbliższy wtorek też poddacie próbie pana marszałka.
Nie, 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 takiego celu nie było. Ja po prostu wyszedłem na mównicę, żeby zwrócić uwagę większości, świeżo utworzonej większości sejmowej, że wybierają się do KRS-u, którego nie ma, bo przecież ta sama pani Gasiuk-Pihowicz, która została wybrana do KRS-u, została wybrana do czegoś, czego, jak mówiła jeszcze rok wcześniej, nie ma. W związku z tym brak logiki chciałem zarzucić tutaj tej nowo upieczonej większości sejmowej, a do pana marszałka Szymona Hołowni zwróciłem się per marszałku
Rotacyjny.
rotacyjny. No ale przecież to nie ja wymyśliłem tę funkcję, toż oni wymyślili przy rozmowach koalicyjnych, że marszałek będzie sprawował funkcję rotacyjnie, będzie to marszałek rotacyjny.
Ale sam pan poseł wie, pan profesor wie, że to nie było sympatyczne.
To jest.
Że to była tam igiełka i niech pan profesor nie udaje, że jej tam nie było.
Ale panie redaktorze, zamienimy się rolami. Czy ja wymyśliłem funkcję marszałka rotacyjnego, czy też Hołownia razem z
Nie, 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 tu żadnych, tutaj w tym studiu żadnych rotacji nie będzie. Ja będę pytał, pan poseł, pan profesor będzie odpowiadał, bo taka jest rola między dziennikarzem a politykiem.
Więc ja odpowiem to nie ja wymyśliłem funkcję marszałka rotacyjnego przez ambicje Włodzimierza Czarzastego, to tamta strona wymyśliła funkcję marszałka rotacyjnego, więc co jest obraźliwego w czymś, co jest użyte za tamtą stroną?
A potem, że konstytucję trzeba czytać, a nie nad nią płakać. Tutaj rzeczywiście Szymon Hołownia mało co nie wyszedł z siebie i nie stanął obok, to
A kto płakał? A kto płakał? A kto płakał? A kto płakał, zachowując się absolutnie skandalicznie, w tym sensie, że śmiesznie, nieprawdopodobnie śmiesznie i groteskowo. Kto płakał nad konstytucją? Ja czy pan, czy pan Hołownia?
pan Szymon Hołownia faktycznie taki filmik nagrał. To było to...
Nie mam więcej pytań, nie mam więcej pytań, Wysoki Sądzie.
Panie profesorze, ja Bogu dzięki sędzią nie jestem, przez to mam znacznie więcej możliwości do zadawania pytań nietaktownych. Kolejne takie pytanie, czy warto w ogóle tak zaczepiać? Się będę upierał przy tym, że to była jednak zaczepka czy wycieczka, ale przez słowo wycieczka w stronę Marszałka Szymona Hołowni. Czy to jest politycznie korzystne? Bo jakbyście go wpychali w objęcia Tuska, może warto go wyłuskiwać z tych objęć, atakować Tuska, a kurtuazyjnie do marszałka się zwracać Hołowni. Jak to będzie?
Przecież się zwróciłem kurtuazyjnie do pana marszałka Hołowni, zwracając uwagę, że jest marszałkiem rotacyjnym. I nie ja wymyśliłem tę funkcję, tylko sam Szymon Hołownia z Włodzimierzem Czarzastym. Więc o co chodzi? Nie ja płakałem nad konstytucją, tylko Szymon Hołownia. Jeśli zaprawdę ma się ktoś...
Ale przypominać mu takie rzeczy to...
Ale panie redaktorze, czy ja mogę prosić o możliwość udzielenia odpowiedzi na pańskie pytanie?
Proszę.
Nie jak w Sejmie, że musiał cały czas przerywać, jak Szymonowi Hołownia, który się wciskał w moją wypowiedź, bo nie mógł zdzierżyć prawdy. Otóż ja chcę powiedzieć, że nie ja to wymyśliłem, nie ja płakałem nad konstytucją, a to, że oni konstytucję stosują wybiórczo, raz mówiąc, że nie ma KRS-u, bo jest jakiś neo-KRS, a później mówiąc, że wybierają się do KRS-u, nawet paskowy w TVN się pomylił i szybko zmieniał ten pasek, no to jest rzeczywistość. Jeśli ktoś się obraża na rzeczywistość, to jest jego sprawa. Ja na rzeczywistość się nigdy nie obrażałem.
To już na koniec ten rząd, który zapowiedziałem na początku naszej rozmowy, czyli drugi rząd, który się formuje Donalda Tuska, a tam ministrem kultury Bartłomiej Sienkiewicz, ministrem spraw zagranicznych Radosław Sikorski, a ministrem edukacji zdaje się ma być pani Barbara Nowacka, ale to jeszcze nie jest tak stuprocentowo pewne. Jak pan patrzy na ten potencjalny, przez media ułożony, umeblowany kształt rządu Donalda Tuska?
Ja chciałbym oceniać poszczególnych ministrów rządu, którego jeszcze nie ma, aby przyjdzie czas na ich ocenę, natomiast mogę ocenić pomysł, już sam pomysł ministra spraw zagranicznych w osobie pana Sikorskiego, który skompromitował się przecież, komentując chociażby wybuch Nord Stream 2 i wskazując na Stany Zjednoczone, czym dał pole do popisu przedstawicielom Rosji w ONZ-cie, albo skompromitował się innymi wpadkami właśnie dotyczącymi polityki międzynarodowej. No dzisiaj stawiać na niego w polityce zagranicznej to jest pomysł kuriozalny, to jest mało powiedziane.
Zobaczymy, jak to dalej będzie przedstawione, a jak pan patrzy, jak pan myśli, że Barbara Nowacka wejdzie do Ministerstwa Edukacji i będzie odpowiadać za kształcenie polskich dzieci, to co pan minister sobie myśli?
Mniej mnie to interesuje dzisiaj, kiedy jeszcze tego rządu nie ma. Cały ten rząd Donalda Tuska z samym Donaldem Tuskiem na czele, który, powtarzam raz jeszcze, pieniędzy nie miał dla społeczeństwa na rozwój infrastruktury, na rozwój infrastruktury edukacyjnej, na podwyżki dla nauczycieli, na nic. Jest jakimś rzeczywiście wydarzeniem, które będzie kosztowało Polaków wiele emocji, wiele nerwów, ale poczekajmy, niech on obejmie władzę, jeśli obejmie, i niech się wykaże, choćby brakiem zerowej stawki podatku VAT na żywność.
Jutro, samo południe, początek, czy wznowienie pierwszego posiedzenia Sejmu 10. kadencji. Jak będzie wyglądało?
Myślę, że będzie wyglądało tak jak do tej pory. Będziemy próbować zabiegać o to, żeby 7 660 000 osób, które oddało na nas głosy, w tym 121 686, którzy oddali na mnie głosy, rzeczywiście byli również reprezentowali godnie w Sejmie. A jak się zachowa aktualna większość sejmowa przed momentem ukształtowana, może się będzie w jakiś sposób reflektować, że tak nie wolno.
Za czym jak będzie profesor Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości z województwa lubelskiego, z Lublina, z okręgu lubelskiego, ale też Świdnik, też Puławy, bo to bardzo ładny, duży, rozległy okręg wyborczy. Minister Edukacji i Nauki. Panie profesorze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się Państwu.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Państwu się również kłaniam bardzo serdecznie i życzę miłego wieczoru z telewizją Republika. No oczywiście zostańcie Państwo razem z nami. Do zobaczenia.